Siema, to nowy numer, będzie hip-hop, będą teksty, będzie nowy rym. To wszystko teksty tutaj są hip-hop i zobaczcie. Piąty był pierwszy listopada, drugi, sobota, trzeci tak, dzień listopada, trzeciego mamy, 3 listopada, to jest tak. I to ten będzie wers, to hip-hopowe nowe numery się nawijają, tu będzie hip-hopowe. Nasze skille to na bitach to rapuje. Mamy ten numer, zobacz, był piąty, do początek to był pierwszy listopada, drugi, sobota weekendu, drugi dzień, niedziela, trzeci dzień listopada i trzeci dzień weekendu i tak to będzie więc i tydzień cały, drugi tydzień, 3 tygodnie będzie listopada, będą wszystkie te numery się ma 3 tygodnie listopada i 6 dni rapuje, będzie więcej i potem przez 6 dni, potem cały będzie listopada, to 3 tygodnie listopada, czy czwarty tydzień jest, czy czwarty tydzień jest listopada i wszystkie nowe numery rapuje się, nawija ciągle z hitem tutaj jest. Na numerze w rapie tutaj bycie elo, mam ten numer, siema, to rapuję na numerze. Wchodzę z nowy numer, trzecia być o tym numery. Zobacz, więc to czwarta to była i pierwsza. Już 3 listopada był i drugi, pierwszy był listopada. Piątek, sobota 2 listopada i trzeci to był, gdzie jest. Trzeci dzisiaj jest listopada, siema, pierwsza godzina, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, no i ósma, dziewiąta godzina, 18, 12 i 13, 14 godzina po 15 i zobacz, 16, 17, 18, 19, 20, 21, druga, trzecia, 24 i całe 24 doby to 3 listopad jest, tak, 3 listopada. Siema, to rapuję wszystkie dobre na słuchaczom, jest dobry numer się nawija i DJ i jedna minuta i rapuje dobry numer, dwie numery, minuty, 3, 4, 5, 6, 7 minut, 8, 9, 17, 12, 13, 14, 15, 16 i 17, 18, 19 minut, 21, 2, 3, 4 to 5 to 6, 7 minut, 8, 9, 8, 9 i 30 minut, 1, 2, 3, 4, 5 to 6, 7 minut, 8, 28, 9 minut, 30 minut, 1, 2, 3, 4 to 5, 6, 7, 8, 9 minut, 8, 9 minut, 38, 9 minut, 40 minut, 1, 2, 3, 4 to 5, to 7, 8, 9 minut, 38, 9 minut, 40 minut, 1, 2 i 3, 4 to 5, 6, 7 i 8, 9, 50, 51, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte minuty i 50 minuty, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, to ósme, dziewiąte, 58, 9 minut i nowy numer trzyma każdy dzień, bo to weekend, pierwszy weekend i sobota i niedziela to jest dzień, jak to niedziela i poniedziałek i tydzień, cały drugi tydzień, 3 tygodnie, tak listopada, potem będzie 6 dni i cały jest listopad, całe nowe numery rapuję, godziny więcej 24 doby i 59 serca i rapuję wers, dobre numery, za to jest kozak, bo życiu wszystkim nowy numer się rapuje, wszystkim będzie ten rap i rapuje, będzie nowy numer, i Bogu kochanemu, taki orzeczy i modlitwie chcę składać ten rap, będzie hip-hop, będą te numery, siema, nowe numery, wchodzę ciągle.
Rapuję te numery, tutaj jest. Na numerze wchodzę znowu nutą, się rapuję numer rapu będzie. Hip-hopowo nasze numery. Elo hip-hopowo nasze wersy, dobry rap, wszystkie numery, więcej rapu. Na numerach, gdy rapuję, składam ciągle więcej rapu, składam instrumentale. Podziemia klasyka, no i bity, się rapuj więcej. Tak to my jesteśmy Polsce kochany, to chcę rapować mój naród nasz kochany, naród chce. Rapować Polsce kochany, on nasz kraj, nasz nie zawsze będę. Rapował wszystkim takim patriotycznym, będzie ten rap, będzie. To my polskości chcę rapować się patriotyczny, taki postaci, bo chcę narodowi zawsze będę rapował. Teraz hip-hop będę więcej składał ciągle rap, no będę życia wszystkie numery, będę składał więcej polskiego kraju naszej ojczyzny, o historii. Nasz polski chcę rapować więcej rapu, te numery zawsze będą właśnie tak. Numer jest.
W filmie wystąpił.